Zastanawiałam się przed naszym spotkaniem, jakie miejsce zaproponować trenerowi i bardzo szybko doszłam do wniosku, że musi być to hala Gryfia, ponieważ przed zespołem Energii Czarnych Słupsk dwa spotkania wyjazdowe i nie wolno mi dopuścić do tego, żeby trener zapomniał, jak wygląda nasza hala. Dlatego też spotykamy się w miejscu, z którego po każdym meczu dokonuje trener na gorąco, pod wpływem emocji, silnych pomeczowych emocji, analiz podczas konferencji prasowych. I od spojrzenia wstecz chciałabym rozpocząć naszą rozmowę. Według kibiców jest to jeden z najdziwniejszych sezonów, w jakich przyszło im uczestniczyć. Mówi się, że nie ma takiej funkcji matematycznej, która oddawałaby zmienność wyników zespołu. Zgadza się trener z tą opinią?
Ciężko powiedzieć, nie wiem, nie wiem jakie, jakie sezony wcześniej tutaj bywali. No, ja mogę powiedzieć tak, oczywiście cały sezon e, był dobry do tego momentu, kiedy, kiedy e, mieliśmy naprawdę dużego farta z kontuzjami. Teraz w szóstkach i ten jeden przegrany mecz z Prokomą i potem jedna kontuzja, druga trzecia. To spowodowało, co tych siedem przegranych pod rząd, to, to naprawdę można powiedzieć, nie byliśmy tego warte. No, dobrze w takim momencie, przyszedł może nie najlepszym momencie, no, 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 no bardzo cieszy to, co na ostatni mecz już wszyscy wrócili i wrócili naprawdę, wrócił ten zespół, który, który był wcześniej, którym graliśmy. A tak co, a jaki sezon, to sezon trzeba podsumować po sezonie. Tak co teraz na razie, na razie jesteśmy tam, gdzie jest minimum. Zrobiliśmy minimum, to jest play-off, tak? Pierwsza szóstka to był taki plan minimum, a teraz wszystko, te naj, największe, największe cele jest przed nami.
Mhm. Ale w wielu tych przegranych meczach byliśmy bardzo blisko wygranej. W zasadzie wiele wyników rozstrzygnęło się w ostatnich sekundach. Nie jest tak, że myślał sobie trener, że nie ma się o co martwić i w odpowiednim momencie sezonu poradzimy sobie z najlepszymi?
Nie, po takich przegranych meczów, które naprawdę bardzo boli, jak, jak przegrane z Prokomem i ten z Turowem na wyjeździe. Tak, to pierwsze, pierwsze sam jak trener, to pierwsze myślę, myślę o siebie, co sam zrobiłem źle. Pierwsze staram się znaleźć, co sam zrobiłem nie tak. A Przegrane to jest część sportu. To nic nie zrobisz. Nigdy nie było jeszcze ni jednego zespołu, który coś osiągnął, nie przegrał w meczu. Naj... Najważniejsza rzecz to te, co te przegrane mecze zbudowali w ciebie taka więcej ambicji, jeszcze, jeszcze byłeś ty taki silniejszy, zbudowaliby ta jeszcze większą motywację.
No właśnie, bo różnie zespoły reagują na taką serię przegranych. Jak reaguje tegoroczny zespół?
To znów można powtórzyć ta, ta sama rzecz, to jest, to jest nowy zespół, to właśnie może jeszcze nie byliśmy przygotowani na takie momenty, dlatego to był pierwszy taki moment, dlatego co w pierwszej części sezonu naprawdę radziliśmy sobie bardzo dobrze w takich sytuacjach, szczególnie kiedy graliśmy może z zespołami teoretycznie słabszymi. To wszyscy mecze, naprawdę wszyscy mecze wygraliśmy w końcówkach, tylko jeden przegraliśmy z Polpharmą w rundzie zasadniczej. To jest naprawdę, to był bardzo dobry wynik i bardzo dobrze to i bardzo to cieszyło. No, w szóstkach oczywiście przyszła ta większa odpowiedzialność i nie było meczu, w którym grasz jakby dobrze z top drużyny, a potem może tam teoretycznie słabszej drużyny. Było cały czas top, top, najsilniejsze drużyny, najsilniejsze, tak, najsilniejsze drużyny i tak dalej.
Tak, wyrównana rywalizacja.
Silna drużyna jeszcze silniejsza, silna jeszcze silniejsza, tak co. I nam naprawdę to bardzo, bardzo, bardzo krzywdziło te, te kontuzje, które no naprawdę zagraliśmy tam pięć meczy bez, bez nie, nie, nie całym składzie, a my jesteśmy zespołem, który, który funkcjonujemy dobrze jak zespół, kiedy mamy rotację dziewięciu graczy. Nam jeden gracz już jest bardzo dużo znaczy, tak.
No niestety nie udało nam się uniknąć kontuzji w tym sezonie, jak dotychczas. Czy z perspektywy czasu ocenia trener dobrze swoje decyzje? Może warto było zaryzykować i dać szansę młodzieży?
Wiecie jak jest. Kiedy, kiedy ty jak trener masz projekt, na przykład na kilka lat, ty możesz myśleć o tym. To jest praca trenera. Ty możesz myśleć o przyszłości i tak dalej. Ja jestem tutaj do końca sezonu, ja myślę o tym sezonie, ja nie myślę, co będzie w następnym sezonie.
Czyli nie jest słupska młodzież przygotowana na występy na najwyższym poziomie?
Na pewno nie, dlatego, co tego nie pokazuję w treningu. Pierwsze, jeżeli chcesz grać, to musisz to pokazać w treningu. A w treningu tak, Patryk, tak, lepiej w tym sezonie, naprawdę jest lepiej, lepszych sytuacji. No, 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 zawsze jest to no. No tak, a Szymon, Wojtek jeszcze ma dużo pracy przed sobą, jeżeli chce grać na wyższym poziomie.
Czyli nie chciał trener podjąć takiego ryzyka w tych meczach szóstkowych, które jeszcze nie są fazą play-off i gdzie krzywda byłaby troszeczkę mniejsza niż później.
Nie, Nie, to nie, nie było, nie było te mecze, w których można, można ryzykować coś. To nie było te mecze, to każdy mecz był bardzo ważny i każdy mecz musieliśmy wygrać i każda wygrana dała naprawdę dobre szanse skończyć sezon wyżej, zawsze wyżej, na, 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 na czwartym, trzecim czy drugim miejscu. Tak, co, a potem mówię, to, to jest, kibice widzą tylko, tylko mecze, tak. I może tam młody zawodnik może wyjść tam na jedne czy dwie czy trzy minuty, kiedy mecz jest tam plus dwadzieścia, trzydzieści i zagrać dobre dwie minuty. Wszyscy mówią, dlaczego nie gra. A tak nie jest. To, to w treningach to jest w ogóle inna sytuacja, tak, to dużo rzeczy, dużo rzeczy jest, które musi udowodnić pierwsze w treningach, dlatego co trener musi być pewien podejmowania decyzji, a gracz to musi ta pewność trenerowi dać w treningu. Tak co ja to też powtarzam i graczom, dajcie mi to pewność.
Mhm. I takiej pewności trener nie miał.
W treningu? Nie, na, na pewno nie, nie miałem.
No to teraz ta decyzja jest dla nas, myślę, w pełni zrozumiała. Dlatego warto pytać o to trenerów, ponieważ można spojrzeć na problem od strony trenerskiej. Ale są takie mecze, których żaden trener nie zapomina po sezonie. Który z, które ze spotkań szczególnie zapadło w pamięć trenerowi?
Szczególnie?
W pozytywnym bądź negatywnym sensie.
No negatywnym to można powiedzieć mecz z Prokomem, gdzie naprawdę zagraliśmy najgorsze dwie minuty czterdzieści pięć sekund w tym sezonie. Po prostu nie można tak, tak przegrywać meczu. Zrobiliśmy wszystko, każdy, każdy zrobił błąd i wszystko nie tak jest. Dwie, dwie możliwości, dobra, zła, zawsze była zła decyzja. Czasami to zdarzy się, oczywiście bardzo boli to, a najlepsze ja myślę mecz z Treflem tutaj u, u siebie. Naprawdę duże emocje, bardzo dobry mecz na wysokim poziomie. Wszystko i naprawdę zwycięstwo w takim przegrywasz. Pierwszy raz, pierwszy raz zdarzyło się mnie, to jestem dobrze teraz trenerem, jestem, a graczem byłem przez osiemnaście lat. Nie razu nie było tak, że przegrywasz mecz trzydzieści dziewięć minut i pięćdziesiąt dziewięć sekund, można powiedzieć czterdzieści minut, a ty wygrywasz ten mecz, tak to
No, w sporcie wszystko jest możliwe i chyba za to tak kochamy sport, a w szczególności koszykówkę, gdzie sytuacja zmienia się z sekundy na sekundę.
oczywiście tak.
Ale obserwując grę naszego zespołu w tym sezonie, można powiedzieć i wysnuć wniosek, że na pewno nie leży nam styl Anwilu Włocławek. Dlaczego jest to tak trudny do pokonania dla nas zespół?
Ciężko powiedzieć, dlatego co z Anwilem zawsze, zawsze, zawsze graliśmy dobre, dobre mecze, no w jakim to momencie przychodziła taka chwila, gdzie robiliśmy straty. Dużo strat, za dużo strat. Zawsze. Oczywiście to jest zespół, który gra bardzo agresywnie w obronie, ma dużo rotacji i to, nie, może dlatego to też w tym meczu zdecydowało kilka decyzji meczu na wyjeździe i tutaj u, u nas, jak graliśmy też. No. Takie kilka, kilka małych, drobnych rzeczy, które kosztowali bardzo drogo. Kilka punktów od razu.
Czyli odetchnął trener z ulgą na myśl, że nie spotkamy się z Anwilem w play-offach?
Na pewno, na pewno nie, nie myślałem o tym. Słyszałem, co Zastal wybierał, chciał z nami grać, no to dobrze.
No i dostał. Zobaczymy jeszcze co.
Bardzo, bardzo dobrze, cieszy mnie to, to jest, to jest taka dodatkowa motywacja, kiedy ktoś cieszy się bardzo, co grał, to tak, dobrze. W zeszłym sezonie pamiętamy, Polpharma też bardzo cieszyła się tak, co. To jeżeli masz ambicje, jak zawodnik i kto twój przeciwnik tak mówi, co jest, to bardzo cieszy się, co z tobą grać, to już ja myślę, trener nie musi już za dużo motywo- motywować. Ta motywacja musi być u każdego zawodnika na, na tysiąc procent.
Czarni mają też w tym sezonie wiele problemów w grze przeciwko obronie strefowej. Z czego to wynika?
To wynika z tego, co nie mamy strzelców na tych meczach, <laughs> kiedy gramy.
Hmm, takich dobrych, solidnych, pewnych strzelców. Właśnie.
Nie, dlatego co ostatni mecz z tym, z Turowem na wyjeździe, no to też wszystko było dobrze i z tej obrony do tej pory, kiedy Di był na boisku. Kiedy dostał kontuzję, no to dostał jedyny Mantas, który jest no strzelec. Kiko nie ma, Di nie ma i jest tego problem. Ten sam problem był w meczu z Anwilem na wyjeździe.
Na ile ufa trener swoim zawodnikom w tym sezonie? Którzy z zawodników potwierdzili swoją postawą na parkiecie, a także poza nim, że można na nich postawić? Na ile jest trener pewien tego zespołu?
A decyzja tam o, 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 o graczach, oceniać graczy, to trzeba po sezonie. Pierwsza rzecz. Mogę powiedzieć tylko jedna rzecz, co nikt nie wierzy, nikt naprawdę nie wierzy tak w tych zawodników, jak ja wierzę. Tak krótko.
Widząc te pozytywne strony?
A wszyscy strony i tak dalej. Oczywiście to mówię, to szczególna taka analiza to będzie po sezonie i tutaj teraz nie chcę nic mówić.
Mhm. Ale y, kibice są bardzo ciekawi tego, którzy zawodnicy są szczególnie posłuszni wytycznym trenera przed meczem.
Czy wszyscy wykonują te założenia przedmeczowe?
Wszyscy. E, można powiedzieć, każdy, każdy stara się, nie każdemu, nie każdemu to wychodzi. To też jest, jest taka rzecz, jest jak poziom gracza, jak on rozumie tę sama grę, koszykówkę. Dlatego jest gracze, którym powiesz jeden raz i to wystarczy, on to robi.
I którzy to gracze?
Jest, to mówię, to po sezonie trzeba mówić tutaj, nie, nie teraz.
Ale może pochwalmy tego jednego, który zasługuje już w tej chwili na tytuł prymusa drużyny.
Dobrze, nie, nie, tutaj nie trzeba nie, nie chwalić, nie teraz, nie, nie, <laughs> nie źle mówić teraz.
Nie będziemy. Mhm. Nie chwalić dnia przed zachodem słońca.
Teraz, teraz jest taki moment, co trzeba być tylko skupionym na to, co robimy, tak? Co... Nie, jest, zawsze jest zawodniki, które, które, którym wystarczy powiedzieć jeden raz. I on już rozumie, o co chodzi, on nie będzie powtarzać tego samego błędu, jaki powtórzy. Albo powiesz, to zrobić tak i on to zrobi tak. I wszystko, i on to już wie, nie trzeba powtarzać. I jest zawodniki, które, którym powiesz, dobrze, teraz muszę zrobić tak w tej sytuacji. I on wtedy robi tak. I w tej samej sytuacji, teraz możesz jeszcze zrobić i tak w tej sytuacji. On ten zrobi, jak powiedziałeś teraz tym drugim razem, tak. No i już ten pierwszy, jak opcja, jak zrobić, ja już wszystko już zapomniał, już, już nie będzie tak robić. I to jest ciężko i to jest po prostu, hmm, to jest, to jest praca trenera, jakby, jakby, jakby znaleźć ten język, język i potem ta, ta, ten, ten, ten prawdziwy, prawdziwy taki tor, jak to zrobić, jak.
Jak dotrzeć do takiego gracza?
Dlatego to koszykówka jest sport zespołowy, tak co. Na razie ja myślę, wszystko jest ok, naprawdę, naprawdę.
Czyli ten poziom zaufania jest wysoki.
Mój tak, na wyższym poziomie, jaki mój może być, ja mój mogę powtórzyć. Nikt nie wierzy w tego zespołu, w tych graczy tak, jak ja wierzę.
Czy decyzję o nieprzystąpieniu zespołu Mistrza Polski do rozgrywek rundy zasadniczej przyjął trener bez oporu wewnętrznego?
To jest dwie strony w tej sytuacji. Mówię dwie strony. I pierwsza strona jest e, Polska Liga, inne kluby, kibice. Oczywiście są zespoły, które, które takie nie zobaczyli Prokoma i nie grali w tym sezonie. Jak do, do, do Tarno, Tarnobrzegu, jak i do Wrocławia, jak i do, do Łodzi, tak i nie, nie, nie pojechał Prokom grać. To jest niedobrze dla samej koszykówki, dla, dla promocji samej koszykówki w Polsce to, to jest źle. Z drugiej strony, jeżeli patrząc z tej strony reprezentacji Polski i jak Prokom reprezentuje pol, polską koszykówkę w Europie, to jest bardzo dobrze. Dlatego, jak tam nie było, w Prokomie gra kilka reprezentantów Polski.
Te, które naprawdę w tym sezonie zrobili naprawdę duży podstęp. A grali czasami dwa i trzy mecze w tygodniu, grali naprawdę z najlepszymi drużynami w Europie. I W T B Liga, i Euroliga, to, no, to jest najlepsze, jest czasami te same zespoły grają tam i tam, w tej lidze i w tej lidze, tak co to jest dwie strony, to prawda, to które jest lepsze, ciężko powiedzieć. Jest i tam plusy, jest i tam minusy. Sama idea szóstek, co szóstki grać, to ja myślę, wszystkim kibicom to bardzo podobało. Szóstki naprawdę dobre mecze i tak dalej. Wszystko mecz po meczu, intensywny grafik. Wszystko to kibicom musiało to podobać się, myślę.
Wszystko to jest już niestety historią tego sezonu, bo tak naprawdę zasadnicza część sezonu zaczyna się wraz z play-offami. Czy Zastal Zielona Góra to najlepsza z możliwych opcji dla czarnych?
Czas pokaże.
Jak grać, żeby wygrać z tym zespołem? Jaka jest recepta trenera?
Dobrze.
Oczywiście nie możemy zdradzać tutaj wszelkich sekretów, jakie trener przygotowuje na tę rywalizację, ale jaki styl gry reprezentuje Zastal, przeciwko któremu musimy się przygotować? Mamy już teraz tylko jeden zespół, jednego przeciwnika przed sobą.
No Zastal naprawdę ostatnie, ostatnie mecze, wszyscy, które grali, naprawdę grają bardzo taki pewny w siebie zespół. Grają, jest gracze, które gra tam po, po trzydzieści trzydzieści pięć minut i on jest pewny tego grania. To nie jest zespół, który bardzo dużo rotacja ma. To nie jest Prokom czy Anwil czy Turów, które dwunastu graczy w rotacji. No te gracze, który jest na boisku, jest naprawdę bardzo pewny w siebie, podejmuje no, podejmowaniu decyzji i tak dalej. To, to daje dużo i w ostatnim meczu grali naprawdę bardzo dobrze i ten ostatni wygrany mecz i z Treflą u siebie i z Anwilem u siebie. To pokazuje naprawdę, na co stać temu zespołowi w tym sezonie. Tak to, to jest bardzo, bardzo wymagający przeciwnik, jak pokazał tutaj mecz ostatni na nasz mecz w Gryfii. To jest, choć jest jednym z najlepszych rozegrającym i w ogóle graczem ligi. I tak wydaje się. I inne gracze, naprawdę ma silnych Polaków, które, no, jak mówię, to w każdym meczu, którym, którym graliśmy, graliśmy równe spotkanie do, do jakiej tam chwili i potem coś jakby pękło i zaczęliśmy grać niemądrze po prostu. Nie tak, co tam coś, no nie mądrze. Z nimi trzeba grać mądrze i nie robić błędu.
Zwłaszcza że po drugiej stronie barykady stoi trener doświadczony, świetny motywator, dobry strateg. Czuje trener tę przewagę nad sobą, czy nie myśli w ten sposób?
Nie, ja tak nie analizuję. Ja nie analizuję pracę trenerów, to nie jest moja, moja praca. Ja analizuję tylko Grę zespołu. Jak zespół gra w jednym meczu, w drugim, przeciwko nam i tak dalej, w ten sposób. A trenera to każdy trener ma swoje pomysły, jak grać, co robić i tak dalej. Tak, co, jak mówię, najlepszy, najlepszy jakby o, najlepsza ocena trenera jest yy, wynik.
Tak, za trener, praca trenera.
Kto wygrywa mistrzostwo, ten jest najlepszym trenerem. To jest prosta rzecz.
A brakuje trenerowi osoby Tomasa Pacesasa?
Tomas jest mój dobry, dobry kolega, tak co my często rozmawiamy, tak co mi jego nie brakuje, jesteśmy przy tym, <laughs> często rozmawiamy, tak co.
A jeżeli Czarnym nie uda się przejść do kolejnej rundy y, fazy play-off, byłoby to dla trenera osobistą porażką w tym sezonie?
Oczywiście tak.
I na tym zakończę dzisiaj rozmowę, życząc ogromnych sukcesów, przede wszystkim pełnej mobilizacji zespołu i tego, żeby udało się wrócić przynajmniej z jedną wygraną do Słupska. Do zobaczenia w Gryfii.
Dziękuję, do zobaczenia.